I nikogo by jakoś specjalnie nie przejęło, ale może coś ciekawego będzie się rodziło. No i teraz piłka w pole karne, pierwsza szansa przed Legią, gol! Gol, fantastyczne otwarcie! Druga minuta! Do siatki trafia Luquinhas i najpiękniejszy z możliwych scenariuszy zaczyna się spełniać. Są kibice Legii jednak, no i mamy bramkę! Drożnej okazji do tego sześciu zawodników w polu karnym. Zobaczmy Mladenović i Emreli, gol! A więc w 41 minucie Legia podwyższa prowadzenie.
Ależ tu kiks z zawodnika norweskiego przy tym wybiciu. Czy legionista to może sięgnął i zmienił kierunek lotu piłki?
Andre Martins. Dobrze Luquinhas, teraz zabiera się Legia do tej kontry, Emreli dostaje piłkę, Emreli szansa na 1 do 3, Emreli! Gol! 61 minuta! Nowa gwiazda Legii Warszawa rodzi się na naszych oczach.
Patrzmy jeszcze raz.
Skibicki, druga asysta w tym meczu. Ależ kłopoty miał Moe z opanowaniem piłki. Wykorzystał to 24-letni reprezentant Azerbejdżanu. Kliniczna robota, doskonałe
Akcji na pewno to ma drużyna Bodo, ale Legia teraz świetne zachowanie Emrelego, zgrał od razu do Luquinhasa, zamyknie to jeszcze Juranović, Luquinhas i gol! 1-0! To są te umiejętności indywidualne Brazylijczyka Luquinhas, fenomenalna akcja!
Kapitalny schemat. Myślę, że to był schemat w rozegraniu od własnego pola karnego, od bramkarza. W podobny sposób Legia wykorzystała akcję i sytuację przy trzeciej bramce właśnie na wyjeździe w Norwegii, strzelając trzeciego gola. I to było, myślę, bardzo podobne z drugiej strony. Kapitalne wejście Luquinhasa, które wygląda dzisiaj naprawdę świetnie pod każdym względem. Tak, ale myślimy, że Legia jednak w tym sezonie nie zmarnuje. Teraz kolejna szansa.
Johansson, Pekhart! On to ma! On jest skuteczny! Legia 2, Bodo Glimt 0.
Pekhart wszedł na boisko, już ta pierwsza akcja, podbiegnięcie do chorągiewki, odebranie piłki, wywalczenie autu, później takie sprinty między dwoma, trzema piłkarzami pokazały, że jak on wszedł, on chciał coś zrobić, on chciał się pokazać i to jest dla niego nagroda za te kilkanaście minut na boisku. Piłkę trzeba poszukać i on to zrobił w odpowiednim momencie, zamknął tą akcję.
Ale teraz przyspiesza Kapustka, poszedł już tam na pełnej szybkości Juranović, wciąż Kapustka, Kapustka do lewej nogi, gol! Ależ to akcja Kapustki! Trzecia minuta, jak to się rozpoczyna dziś przy Łazienkowskiej.
Pokazywał Bartek w poprzednich spotkaniach, że umie tak grać. Potrafi wziąć na siebie odpowiedzialność, ograć jednego, dwóch rywali. Mieliśmy tego przykłady w poprzednich spotkaniach. Kapitalna akcja ofensywnego pomocnika Legii, zakończona strzałem z teoretycznie słabszej lewej nogi.
Kilkadziesiąt metrów z piłką przy nodze. Widzieliśmy, dał się tutaj wyprzedzić Somec. Później też nie było wyskoku, doskoku, próby sfaulowania. Mladenović. Kto to zamknie? Okazja, gol! Jest bramka! Rafael Lopez! 91. minuta! Wywołaliśmy ten dodatkowy czas, że tutaj będzie jeszcze szansa, że może ten stały fragment coś Legii da.
Zastanawialiśmy się, co jeśli nie stały fragment. Dośrodkowanie na zamknięcie, znowu na ten dalszy słupek z możliwością strącenia piłki w światło bramki, ale w końcu, jak mawia klasyk, pazernie na piłkę, na tą drugą odbitą. Dobra
Będą korzystać tylko gospodarze. Legia musi odpowiedzieć dobrym atakiem. No może teraz coś więcej w tej drugiej połowie.
Juranović i szansa, gol! O to chodziło! Rafa Lopez! 67 minuta! Dość tych sygnałów ostrzegawczych! Tak to trzeba było robić!
No tutaj z tym spokojem na PlayStation to bym jeszcze nie pędził, ale w końcu dobra odpowiedź. No jeśli to miało rozłościć Legii, Artur Boruc wyszedł i tam komuś jeszcze kuksańca sprzedał, no to niech to robi troszkę częściej, bo w końcu dobra, w dobrym tempie akcja.
Nosi rękę Mladenović, jeszcze Luquinhas, Muci znajdzie sobie miejsce! Muci, ale gol! Ale fenomenalny strzał Muciego! Legia remisuje w Zagrzebiu! On to zrobił!
On to zrobił po doskonałym ataku Legii, 6 na 6. Zastanawialiśmy się, w jaki sposób będzie Muci kończył. Dobrze się czuje ostatnio.
Jadący na Mistrzostwo Europy, występujący w swoim pierwszym meczu. Mówiło się o kwocie 7-8 milionów. Teraz dobre zagranie Nawrockiego. Jest Emreli, szansa Legii. Gdzie jest piłka? Tak, tak, tak! 1-0 dla Legii!
Ale rewelacyjna akcja Legii, jedno proste podanie. Świetnie wykończył to Emreli, nie zanosiło się na to. Bardzo ciężko było w ten sposób przenieść piłkę w pole karne rywala, a tutaj pierwsze dobre podanie, doskonałe wyjście na pozycję, podkreślmy to, i przepiękny obrazek Pekhart, który miejmy nadzieję ze zdrowiem będzie wszystko ok.
Z środkami kapitalnie i decyzja o podaniu, i samo wykonanie podania, i też ta idea. Bardzo odpowiedzialnie wyszedł z tego Mike Nawrocki. Dobre teraz przyjęcie Juranowicza. 4 na 4. Jak to zagrają? Juranowicz! Juranowicz! Ale gol! Ale gol Juranowicza! Coś nieprawdopodobnego!
Jeszcze jedna rzecz, no nie dało się lepiej odpowiedzieć. Coś niesamowitego, w jaki sposób Legia znalazła odpowiedź na te problemy przy stałym fragmencie. Ale podkreślmy, znowu zaproszona Slavia do wysokiej obrony. Jedno podanie, przestrzeń w środku pola i to, co zrobił Juranowicz, naprawdę.
Bramka, Tego, żeby była dogrywka, żeby jeszcze Legia wróciła do gry. No, czekamy, że to może się za chwilę stać, ten gol, może się uda.
Teraz Lopez na polu karnym, Pekhart, Luquinhas, i szansa, gol, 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 jest 1-1, Emreli! Emreli tutaj powoduje euforię przy Łazienkowskiej. Mamy remis w 59 minucie, ależ ta piłka była dobrze zagrana, idealnie podcięta i potem jednak ta liczba piłkarzy Legii w polu karnym, to zaabsorbowanie defensywy, gdzieś ten podział uwagi między kilku zawodników Legii, on był tutaj, myślę, kluczowy. Mladenović. Ależ gol!
Gol! Gol!
Jest bramka!
Jest!
Czy tam dotykał piłki Emreli, bo on tutaj ruszył w kierunku kibiców. 2-1 dla Legii w 70 minucie. Co tutaj się wydarzyło?
Nieprawdopodobny przeciwnik stanął. Wydaje mi się, że <laughs> jakby odcięli prąd piłkarzom Slavii. Oni naprawdę te 2-3 minuty to już nie było takiego wyjścia do kontrataku. To było czekanie.